Niemal od początku spotkania wrocławianie grali w osłabieniu po czerwonej kartce dla bramkarza Rafała Gikiewicza. Błąd popełnił Krzysztof Ostrowski i golkiper Śląska ratował się faulem w polu karnym. Jedenastkę na bramkę zamienił Bartłomiej Niedziela i Flota prowadziła jeden do zera. Do wyrównania w dwudziestej trzeciej minucie doprowadził Krzysztof Ostrowski, rekompensując w pewnym sensie błąd z pierwszych fragmentów spotkania. sto osiemdziesiąt sekund później ponownie prowadzenie objęli goście, tym razem Mariana Kelemena pokonał Krzysztof Bodziony. Druga połowa rozpoczęła się od czerwonej kartki dla piłkarza Floty Sebastiana Olszara. Śląsk szybko to wykorzystał. W pięćdziesiątej szóstej minucie do remisu doprowadził Waldemar Sobota. Zwycięską bramkę wrocławianie zdobyli już w doliczonym czasie gry, a bohaterem gospodarzy został Piotr Ćwielong. Mały krok w drodze do półfinału został postawiony w Świnoujściu. Czeka nas jednak na pewno sporo emocji. Rewanżowy mecz rozegrany zostanie trzynastego marca. Nowym zawodnikiem drużyny wrocławskiej został Adam Kokoszka. Ma załatać dziurę po Tomaszu Jodłowcu. Kokoszka był piłkarzem Polonii Warszawa, wcześniej grał w Empoli i Wiśle Kraków.